Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szkielet pięćdziesiąt dwa, a jest dzisiaj ze mną
Jacob dwanaście.
i dzisiaj będziemy nagrywać znowu Hero Zero. Tak, już mamy prawie siódmy poziom, ja sobie wezmę bateryjkę, skracamy misję, bo my sobie mamy, nie? Baterię. Tu w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy dokładnie robić, bo ja mam już, nie mogę już atakować. Ale sobie dzisiaj będę walić staty. Siłkę trochę weźmiemy. Eee, co? No w sumie skok, ty jesteś, teraz masz lepsze staty ode mnie. Dobra. Gorączka zakupów. Trzy punkty na umiejętność. Znowu mi to przepraszam, za to przepraszam. Dobra, to to mam. Jeszcze to sprzedam. No, za dwadzieścia cztery dobrze poszło. I tu tylko... No jeszcze jedna... Mam wszystko po pięćdziesiąt, tylko oprócz jednego, bo mam jego czterdzieści dziewięć. <laughs> To tak, co dziś? Dzisiaj bym chciał zrobić mój opis. Zapraszam na mój kanał Szkielet pięćdziesiąt dwa. <laughs> Reklamuję się na własnym filmie. No to tak. Co teraz robimy? Jacob. Mi za trzydzieści sekund kończy się misja. I sobie może będę mieć następny level i sobie ulepszę. Kądziora się.
Chodź te staty.
Co?
Chodź to zobaczyć te staty do mnie.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, bo... No dobra. Jej po dwanaście. Jej. Jej. O, szósty level robi się dzieci. A ja mam koniec mi.
Wszystko po pięćdziesiąt sześć.
No, a mam siódmy level, jej. I wszystkie staty po pięćdziesiąt i siła pięćdziesiąt jeden.
Znaczy...
O, mam dwa. O, dziewięćdziesiąt dwie monety, teraz będę zachowywał.
Ej, możesz mnie zaatakować?
Dwie oponki. Jej, jej. Nie chcę cię atakować.
U, pięćdziesiąt jeden monet. Za dwie oponki. Bingo. Bingo. Jeszcze sto trzydzieści osiem.
Ej, możesz mnie tym nie zaatakować?
Nie, nie chcę cię atakować. Ile masz monet?
dwadzieścia.
Aha.
Bo sobie poulepszałem.
Co?
Bo sobie poulepszałem.
No, a ja zbieram na nasz team. I sobie zrobimy jeszcze jedną misję i tak jeszcze trzy minuty i kończymy.
No.
I chyba jeszcze dla was dzisiaj zagramy. W jaką grę?
Tu star?
Ja Tube, Tube Star chcesz nagrać?
Nie wiem, może inną. Jakie masz jakąś jeszcze fajną?
No.
To możemy nagrać.
Patrz. Ej, Kondzio. W jeden dzień zrobiliśmy około trzynaście odcinków.
Kilka z nich nieudanych.
Jak babcia... Dobra, babcia wbiła, to był udany.
No.
Dobra.
Mi się tu misja robi.
Mi też.
Ej, a wejdź na mój profil i zobacz, mam wszystko po pięćdziesiąt sześć.
No dobrze, Kondzio, dobrze. Jejku. Może. Ojejku, dwa wpisałem. No. Zrób sobie jakiś opis. Zapraszam na kanał Szkieleta pięćdziesiąt jeden. Ale <laughs> reklamy robię. No dobra, kondycję sobie raz. O Jezus, mam, mam wszystkie staty po pięćdziesiąt jeden. Dobra, to jeszcze.
Wygrałem z tobą.
No to mówię, że mnie, ja no kurde, nie atakujemy się. Ale dzięki za monety.
Siedem lat.
No co? I się cieszę, że wygrywa z słabszym graczem. O, co ja zrobiłem, przegram. Zawsze jak chcecie kogoś atakować, zobaczcie sobie pokaz bohatera. Jakie to lada wyzwanie mam. Pięć razy przegranych pojedynków. Haha, trzy punkty na umiejętność. Co sobie tu ulepszyć? Wezmę to, to. Siła jest najmniej ważna chyba. No ja też jest potrzebna. Kondzio, zrobiłeś już opis? To zrób.
Mm.
Dobra, nie ma co już dzisiaj tak przedłużać odcinka, nie? Nie? To koniec. To do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Siema.